Została założona przez braci Jan i Józef Brudny około czterdzieści lat temu. Preferuje dwa kierunki swojego szkolenia, to sztuki walki, które opierają się o kształtowanie osobowości, wychowanie, kulturę, etykę i tutaj kultywowanie światowej klasyki kung fu oraz kombat, gdzie jest to przeciwstawienie się przemocy coraz to większej i polega przede wszystkim na wszystkich tych technikach, które są skuteczne w obronie koniecznej, jak również i szkoleniu na przykład agentów ochrony policji czy Straży Miejskiej. Pszczyńska Akademia przez wiele lat swojej pracy nad własnym stylem utworzyła go pod nazwą Pszczyńska Sztuka Walki. Został on zarejestrowany przez światowe federacje, jak również przez władze w Polsce. Hierarchia stopni w Pszczyńskiej Akademii jest. Ona istnieje w oparciu o federacje światowe i naszą. Najwyższy stopień ma pan Józef Brudny, dziesiąty dan, jak również ma tytuł twórcy szkoły Soke. Został nadany przez trzy światowe federacje, jak również i przez władze polskie w Warszawie. Jest duża kadra instruktorów z wysokimi stopniami mistrzowskimi. Ja jestem posiadaczem ósmego dana. Tutaj koledzy Zbigniew Syc czy Krzysztof Hibner to są stopnie szósty dan, jak również wiele, wiele innych jest niższych stopni. Mamy stopnie w różnych stylach. Mamy w systemie Kung Fu Shaolin, mamy w systemie Tonfa, mamy w systemie Combat. Są też jeszcze mniejsze stopnie, gdzie do, otrzymaliśmy od różnych federacji na zasadzie uznania nas wysokim poziomem, jeśli chodzi o Aikido czy elementy Jiu-Jitsu.